Dobry wieczór, dobry wieczór, moi kochani rodacy. Jestem zmęczona po pracy w dzisiejszym dniu, także musicie mi wybaczyć mój wygląd zewnętrzny. Mój znajomy zainspirował mnie, żeby nagrać Wam ten filmik dotyczący artykułu 104 Konstytucji. Przeczytam Wam jeszcze artykuł 105 i szybciutko wyjaśnię, rozkminię to Wam, jak to wszystko wygląda i dlaczego jesteśmy przez cały czas oszukiwani, okłamywani, gnębieni, niszczeni, okradani, grabieni nie tylko z naszej godności, ale i z naszych ziem ojczystych. Dlaczego nie jest respektowane prawo narodu polskiego, niezbywalne prawo i tak dalej. A więc artykuł 104 Konstytucji. Tak, w tym miejscu jeszcze chciałabym od razu zaznaczyć, iż Konstytucja z 97, zwana Konstytucją Kwaśniewskiego, nie jest ważna, nie jest legalna, dlatego że przy referendum nie było wymaganego kworum. Było tylko 42,8 bodajże procenta, a powinno być 50 plus jedna osoba. To po pierwsze. Po drugie, zapisy, które dotyczą tylko i wyłącznie narodu polskiego, są dla narodu polskiego wiążące, dlatego że te zapisy są i będą, były i będą ważne. Czyli zapis o niezbywalnych prawach, artykuł 4 Konstytucji również, który mówi, że władza zwierzchnia należy do narodu, czyli naród polski jest zwierzchnikiem władzy. Władza zwierzchnia to władza wykonawcza, przepraszam, ustawodawcza, sądownicza i wykonawcza. I jeśli okazuje się, że ci tak zwani przedstawiciele Nie mają mandatu społecznego, bo trudno jest mieć dowody, skoro wybory tak zwane są fałszowane, że to jest ustawka. Jeszcze ordynacja wyborcza jest tak skonstruowana, żeby nigdy, nigdy, przenigdy nie mógł być Polak na urzędzie na czele narodu polskiego. No ale to jest temat też na inną rozmowę. Więc artykuł 104 Konstytucji. Poseł jako przedstawiciel narodu. Ustęp 1. Posłowie są przedstawicielami narodu. I co jest dodane dalej? Nie wiążą ich instrukcje wyborców. Co to oznacza? Że obiecują przed tą szopką zwaną wyborami gruszki na wierzbie i wcale nie muszą i nigdy nie obietnic nie spełnią wobec względem narodu. Jesteście potrzebni tylko po to, żeby podpisać listę uczestnictwa, żeby frekwencja się zgadzała. Podpisując listę uczestnictwa, wyrażacie zgodę, akceptację, uznaniowość tego antypolskiego tworu. Niestety. Nie, że tam będziecie dwa krzyżyki skreślać na kartach, że tam będziecie tam w taki sposób bojkotować, bo tak zwana karta wyborcza, która jest świstkiem papieru bez wartości, jest to tylko zasłona dymna całej tej szopki. Więc, kochani, nie idziemy, bojkotujemy, stawiamy bierny opór w ten sposób i pokazujemy swój sprzeciw. Nie będą mieli frekwencji, jak nie pójdziemy, bo nie będzie was tam, nie podpiszecie tych list uczestnictwa i nie będą mogli powiedzieć, że wybory się odbyły i są ważne. Wmawiać to w telewizorni. A teraz przechodzę do artykułu 105, bo się już kończy mi tutaj. Zaraz mi się to skończy. Więc I teraz posłuchajcie. Tutaj w tym artykule 105 treść i zakres immunitetu poselskiego. Mówią przed wyborami tak zwanymi, że będą rozliczać, żebyście tylko ich poparli, żebyście poszli, podpisali tą listę uczestnictwa i tak dalej, żebyście promowali, żebyście namawiali innych, bla, bla, bla. <laughs> Teraz posłuchajcie. Ustęp pierwszy. Poseł nie może być pociągnięty do odpowiedzialności za swoją działalność wchodzącą w zakres sprawowania mandatu poselskiego. Ani w czasie jego trwania, ani po jego wygaśnięciu. Za taką działalność poseł odpowiada wyłącznie przed Sejmem, a w przypadku naruszenia praw osób trzecich może być pociągnięty do odpowiedzialności sądowej tylko za zgodą Sejmu. Ustęp drugi. Od dnia ogłoszenia wyników wyborów do dnia wygaśnięcia mandatu poseł nie może być pociągnięty bez zgody Sejmu do odpowiedzialności karnej. Zobaczcie, jak oni się chronią. Ustęp trzeci. Postępowanie karne wszczęte wobec osoby przed dniem wyboru jest na posła, jej na posła ulega na żądanie Sejmu zawieszeniu do czasu wygaśnięcia mandatu. W takim przypadku ulega również zawieszeniu na ten czas bieg przedawnienia w postępowaniu karnym. Mamy tutaj takiego u mnie na Pomorzu Zachodnim. Pewnie słyszeliście, senator Gawłowski. Ma zarzuty prokuratorskie. Dalej pełni służbę publiczną. Służbę w cudzysłowie oczywiście. Wy jakbyście mieli jakieś postępowania karne z mety, jesteście zwalniani z pracy. Zarzuty prokuratorskie i pełnić tą publiczną działalność? Taką działalność? A ilu takich jest? A jest jeszcze taki Mariusz Kamiński, którego uzurpator Duda, jak to się mówi? Ułaskawił. Dobrze, czytam dalej. Ustęp trzeci. Postępowanie karne wszczęte wobec osoby przed dniem wyboru. Aha, to czytałam, przepraszam. Ustęp czwarty. Poseł może wyrazić zgodę na pociągnięcie go do odpowiedzialności. Może wyrazić zgodę na pociągnięcie go <laughs> Do odpowiedzialności karnej. Słyszycie to? W takim przypadku nie stosuje się przepisów ustępu 2 i 3. Ustęp 5. Poseł nie może być zatrzymany lub aresztowany bez zgody Sejmu, z wyjątkiem ujęcia go na gorącym uczynku przestępstwa i jeżeli jego zatrzymanie jest niezbędne do zapewnienia prawidłowego toku postępowania. O zatrzymaniu niezwłocznie powiadamia się marszałka Sejmu, który może nakazać natychmiastowe zwolnienie zatrzymanego. Szósty. Szczegółowe zasady pociągania posłów do odpowiedzialności karnej oraz tryb postępowania określa ustawa. Tak to jest wszystko skonstruowane, kochani. Dobrego no, wieczorku wam życzę, bo się kończy. Hej!